Cześć, tutaj Patriotpl, dzisiaj jest ze mną Lemur.
Jak to w helikopterze bywa, powitać was wszystkich. Uhu.
I dzisiaj gramy sobie drugą misję Ałas z Battlefielda 3 w koopie.
A, szlak.
Jeśli ktoś by się pytał, czemu zaczynamy od drugiej, to dlatego, że pierwsza nam cały czas crashuje w tym samym miejscu.
Nie, jeśli ktoś się pyta, czemu zaczynamy od drugiej, to zaczynamy po to, żebyście się głupio pytali przecież.
Ło.
Patrzcie, zapomniałeś?
No też. Niewątpliwie.
Że to tym się co zmieniało? Dobra, podążaj. Ty, ale ty coś ten...
Kurde, ja zapomniałem, jak się tym steruje troszkę.
Dobra, czekaj, którym tu był ten? A, N. N, N. Co jest?
Wow. Nie tą literę klikłem.
No. Ty, którym, pamiętasz, którym był noktowizor? Co jest?
X-em? Ale chyba muszą ci go dopiero udostępnić.
Co ja zrobiłem? Czekaj, o dobra, wróciłem. Nie, N chyba. Może X? Nie, N? Nie.
Ty, gdzie my mamy tą strzałkę?
Czekaj, no to tam... Z? Nie. X? Nie, czekaj. No w mordę, co to za... O, moździerz, super.
Dobra, masz moździerze.
No masz moździerza bez tego.
Dasz radę w nich strzelać?
Czym tu się strzelało? Czym tu się strzelało? Czekaj, zapomniałem.
LPM, tak przykładowo.
Który tu był? A, może to łatwiej myszką tutaj. A nie, dobra, już jest. Czekaj. A którym się strzelało? W tym mi chodzi, w joysticku moim.
Dobra, tego nie ma.
To teraz następny.
Dobra, nie morduj się z joystickiem.
Tylko że taki problem, bo nie bardzo pamiętam sterowanie, a nie mogę tego moździerza rozbić, bo zwyczajniej w świecie tak, że się tak leci, że ja go nie widzę. Którym tu się, kurde, robiło ten? Tak, żeby zaraz nie wyskoczyć gdzieś. Gdzie tu jest noktowizor? Boże kochany. Czekaj, czekaj, czekaj. Mhm. Uważaj, klikam wszystkie guziki w tej chwili. Round? Co to round? Nieważne w sumie.
Round, przeładowanie.
A, no to spoko.
Chyba. A czy to jest... Może i nabój?
Alt.
Gdzie są nasze oddziały? Tam są nasze oddziały, lecimy tam.
Tam w nich biją w tym buterbrodzie jednym.
W kanapce?
No, w kanapce dokładnie. Czekaj, tu są.
Widzisz tam kogoś?
Widzę 4, 5, 6, nie wiem, niezliczony oddział widzę.
No to ładuj!
No ładuję przecież. Tylko, że ty, oni w nas ładują, czekaj. Koty dachowe jedne. Ty chłopie, chłopie. Oj.
O, tak mi będzie łatwiej w zasadzie. Masz jeszcze kilku.
Tutaj, a widzę dziada.
Masz przy kamieniach po lewej.
Mamo! Przy kamieniach po tej lewej. Dobra, tu jest lewa, zabity. Tam, z tamtej.
Ja już ich więcej nie widzę.
Ty tam, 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 ale nie, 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 o właśnie, w tą, no tu.
Tu?
Dach, budynek dachu. Dach budynku.
<laughs> Budynek dachu.
MP7, dobra.
Widzisz jeszcze kogoś? A.
No, dobra nawet.
Kurde, czekaj, bo ja... Nie, ten...
Czekaj, coś zepsuję.
Dobra.
Kurde. Nie pamiętam. Zapomniałem sterowania.
Kontakt na wszystkich kierunkach.
No, kontakt na wszystkich kierunkach, jak tu nikogo nie.
No właśnie też tak patrzę.
Ty weź wleć tam bardziej w głąb tej wioski.
Czekaj, lecimy za alfą.
Cześć, spokojnie, chłopie. Jezu, jak ty lecisz, człowieku?
Ty! Już ty nie narzekaj na moje latanie, dobrze?
Czekaj, stację benzynową rozbiję.
O kurde, RPG, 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 RPG!
Czekaj, bo tam stację benzynową.
Centralnie przed nami.
Widzę, widzę.
Drugi.
Patrz. Widzę, widzę, tylko żebyś... Nie trząsaj tym helikopterem tak. No i jak ja w znak... O dobra, patrz.
<laughs> Jak ja to tak biję.
Tam.
Szukaj ich dalej, bo ja ich nie widzę. O, widzę jednego. Jest przy murku. Na skrzyżowaniu.
Ty. Już nie.
Jeszcze jeden jest przy murku. Przy drugim murku jest dwóch.
Ja wiem, tylko że mi się... Przy którym drugim młotku? Dobra.
O, właśnie tu coś pierdykło. Tu 2-0 wsparcie ognia. Widzisz kogoś? Widzisz.
Czekaj, może... Widzę, widzę. Z prawej.
O, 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 o.
Dziadów.
Rzuca. Bij.
Uważaj, stój, stój, nie ruszaj się.
Staram się.
Bije, bije. Ty rzuca tu strasznie. Uważaj, wybucha.
No, słuchaj.
Ty, ale w prawo, bo tam gościu wybiegł.
Sterowanie tym dziadostwem nie jest takie proste, jakby się wydawało na początku.
Spokojnie, czekaj, czekaj, stój, stój, weź utrzymaj.
Czekaj, spróbuję go zawiesić.
Cześć, nie, nie zawieszaj kompa.
A czy zawiesić w sensie helikopter?
<clears throat> A, zawieszaj jak chcesz. Którym tu żeż?
Ale ja chcę w dół!
O, dobra, tym się to zmienia. Czekaj, bo od tym, którym się zmienia... Tu się coś pisze, to nie? Zero?
Coś tam jest.
O, żart. Lecimy tam. Uhu. O, coś tam dostaje, tylko nie wiem co.
Pojazdy pancerne BMP.
BMP powiadasz. Czekaj, stój, stój, nie ruszaj, muszę namierzyć i leci.
Ja nie ruszam. Ja mam ręce w ogóle gdzie indziej.
Dostał.
Szybciej.
ASM, AS. No szybciej! Łatwo powiedzieć szybciej. O jest, naładowało. Kto tu te BMP wysłał? Żal, to ta rakieta tam trafiła. Kurde,
<laughs>
co za głupi interfejs. Czemu nie mogę noktowizora sobie włączyć kulturalnie?
Kontakt na wszystkich kierunkach.
No kontakt na wszystkich kierunkach, jak tu BMP sobie jedzie. Super. To ciekawe, co jest dla nich gorsze. Kontakt na wszystkich kierunkach, czy jadące tu sobie kulturą BMP?
Słuchaj, dla nich to nie różnica, czy padną z kałacha, czy z BMP.
Wow! A dla nas, jak nas biją? Chłopie, coś ci chyba silnik z lekka pada.
A, widzę. A, coś ma nie tak z tym, z temperaturą chyba.
To weź go nie przegrzej, chłopie. Leć tam do przodu, pamiętasz? Tam kiedyś stały takie te.
Kiedyś.
Albo stój, widzę, wybiegają.
RPG.
Był.
Jestem ciekaw, czemu w ogóle ci idioci nie próbują mnie zabić.
Let pocisku.
No nie? Przecież jak oni by mnie zabili, to byśmy nic nie zrobili.
Stój, zaraz ci bateria AA ten.
Mi się żaden error nie wyświetla.
Tak. Tu działko plot przecież kiedyś stało.
Lot? No to ładuj.
O, dobra. No, ale jeszcze go nie ma, spokojnie.
Coś tu jest.
O, wreszcie to się prawym przyciskiem myszy robiło, no. Od razu łatwiej widać wszystko. Tutaj rozwalony... Nie, bo to jest ten celownik, jak on tam.
Noktowizyjny.
Termo... Nie, termowizyjny.
Noktowizyjny. Termo?
Termo, bo ja widzę... A może i nokto. Nie, nokto, masz rację, nokto. Stój, nie ruszaj teraz.
BMPK i jakieś dwa dziady. Mamy problemy z silnikiem.
Ale stój, stój. Jakbyś się ruszał, to byś nie miał problemów. Czekaj, w tego AA bije. Tylko że twój...
Najpierw pelotkę właśnie.
No właśnie...
Użyj gaśnicy!
Tylko że twój styl... No użyj gaśnicy, no. To używaj. Ja nie wiem, czy...
Gaśnica!
Wytrzymały ten helikopter.
No właśnie tak troszkę, nie? Gaśnica.
No, pelotka padła.
Gaśnica, gaśnica, gaśnica! X, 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 X! O, fajnie.
O!
<laughs>
What the fuck? Co to było?
A, X. <laughs> Dupłem się o ziemię. Ała, o właśnie. <laughs>
Wiesz co? Mam inny pomysł.
Aha.
Ogień z nieba, tak jak ten. Ja mam inną rozkminę. Weźmiemy i ich zalecimy z boku. I będziemy tak, ja wywalę pocisk, a ty się cofasz.
No bo ja się przechylam i ruszę do przodu od razu, nie?
Jak się naładuje, ja wywalę pocisk, a ty cofasz.
Ja rozumiem, jakbyś mógł
Tego. Ty, a dasz radę...
Używać tych rakiet, tak?
Nie, wiesz co? Inaczej zrób.
To ty masz 14 rakiet i ich nie używasz?
Zniż lot.
A ja tu się...
Znaczy, jak ja rozwalę te moździerze, to ty zniżysz lot, tak żeby naprzeciwko siebie helikoptera mieć ten budynek. Ostrzelasz ten budynek z rakiet.
Wiesz, w zasadzie ja mogę w ogóle wylądować, nie?
Nie, to tak to ty lepiej nie rób. Bo tego manewru nie ćwiczyliśmy.
Ale to nie będzie trudne.
Dobra. Czekaj, rozbiję tę beczkę.
W ogóle mi się w taki kwadracik pokazuje i on mi mówi, gdzie ty celujesz w tym momencie, nie?
No też, on mi też mówi.
Kurde, to ja trochę za daleko jestem, mam wrażenie.
Deko, deko. A spokojnie. Stój. Czekaj.
Dobra, już teraz powinno
Gdzie ten moździerze? Widzę.
Dobra, masz drugi. A, rzucam, no, rzucam, no. Klatkami też.
Spokojnie. Teraz szybko tu, w prawej pod nami. Lub tam wrotkę, nie wiem. Dobra, stój, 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 dobrze jest. Czekaj. Nie, w lewo, w lewo, bo jak nie ostrzelam, w lewo.
Masz.
Co drugie lewo, o właśnie, dobra.
Chcesz dół?
Nie, dobrze jest.
Możemy na dachu wylądować w zasadzie.
Nie, nie ląduj na dachu. Ci na dachu zaraz będą nas ostrzeliwać właśnie. Gdzie oni?
Lecimy szybko do tamtych. Zanim powiedzą nam, że ich zgubiliśmy.
Ty, ale do góry! Drzewo!
Dobrze, że to takie zwrotne.
Się w Tupolewa chciał bawić. Jezu, co to taki wielki? Góra, góra.
Ale wybuchłeś budynek.
Dobra.
Gdzie on teraz będzie mieszkał?
<laughs> W dupie.
Widzisz kogoś?
Ja w ogóle palca ze spustu nie zdejmuję. No ja cały czas kogoś widzę, chłopie.
Jej, dostałem MP7.
Tyle kontaktów. O, dzięki mnie, widzisz?
A ty widzisz w ogóle nasze oddziały?
W sumie to... No widzę. Tylko nie widzę, kto to jest za tym drzewem, no ale mam nadzieję, że to nic ważnego. Czekaj, bo tam trzeba bumbutnąć stację benzynową.
Czekaj, trzeba...
Stój, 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 stój.
Ja muszę podążać za tymi oddziałami, bo znowu będzie, wiesz.
Wsparcie ogniowe. Nie podążaj za oddziałami, czekaj, ja bumbumsnę stację. Albo nie, poczekam jeszcze chwilę, zaraz bumbumsnę stację.
No tak, tylko zaraz będziemy mieli RPG na łbie. O właśnie.
Gdzie on?
Przede mną.
Już nie. Czekaj, stój.
Masz na ulicy ludzi. Ło, chłopie.
Widzisz?
Mamy tu zabitych.
Słyszę, słyszę. No to łatwo powiedzieć, kurde. To by się by coś naciskali na spust, a nie tylko na helikoptery liczą.
Kurde, nie ta strona.
Co ty czynisz, chłopie?
RPG.
Ty, a tu nie było jeszcze jednego RPG?
RPG.
O, właśnie. Ja go szukałem.
Poczekaj.
O, dobra. Bumsłem budynek. Spokojnie, spokojnie leć. Nie zgub oddziałów i uważaj na wrogiego tego. Ale skąd? Gdzie? 2-0, a skąd to 2-0?
Lol, facet spadał z nieba. Drugi spada z nieba.
Jakim cudem? A gdzie? A no, czekaj. Jakim cudem oni z nieba spadli? Kto im pozwolił?
Nie wiem, ale masz ich trochę na dachach chyba, co?
No, trochę, czekaj, nie wiem.
Gdzie są nasze oddziały w ogóle?
Nie wiem.
A, widzę.
Myślałem, że ty wiesz.
Widzę.
Jakbyś cofnął.
Dobra.
To trochę w prawo.
O tak?
Dobra, dobra, może być. Gites. Mniej więcej. Oni tu gdzieś są. Aha, są.
Okej. Tu jeszcze jeden dziad. Dobra. Jeszcze gdzieś? O, a co to takie małe się nagle zrobiło? O, już lepiej. Dół, patrz, tył, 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 albo nie, stój. Co to jest?
To się zdecyduj, tam jest BMP.
Czekaj, tam BMP, a tu ci na Wiem właśnie, to ja BMP rozbiję, czekaj.
Tam jest BMP. No to rozbijaj. Ja może też spróbuję.
Stój, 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 stój. <clears throat> Ty masz niekierowane, ja mam chyba Javelina.
Nie, ty masz laserówkę.
Wsiadasz? Dobra. <clears throat> Padł.
Pad, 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 pad. Ty weź, bo oni cały czas wrzeszczą.
Dobra, to niech zobaczymy, czy pocisk sam doleci. Tu nikogo nie ma. O, doleciał sam, dobra. To już mam to skminę. I tu nikogo nie ma. W kogo oni chcą bić, jak tu nikogo nie ma? Dobra, poszedł.
Dobra, to czekaj, to ten pocisk niech tam dolatuje.
Ostrzelam trochę, pewnie, czemu nie? Ale tu nikogo nie ma, no! Jakie wsparcie, jak tu nie ma nikogo? Nie ma tu nikogo.
No bo oni się przemieszczają, to zawsze jak przemieszczają, to coś muszą wrzeszczeć.
Idę wrzeszcze, idę wrzeszcze. Stój, bo tam zaraz wyjadą. Stój, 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 stój! All stop. O.
A co my na statku? All stop?
All stop. Żal, oni stamtąd sobie wybie.
Masz gościa.
Widzę?
Ja nie mogę wysterować znowu.
Spokojnie. Jest okej, jest w porządku. Dobra, coś wybuchłem.
Masz tam gości w lesie. Znaczy w lesie, na polu.
Jakim? Tam?
No.
Już nikogo tam nie ma. Ale którym polu?
Są, widzę ich.
Tym z lewej czy tym z prawej?
Po prawej, po prawej.
Ale z lewej czy z prawej?
I z lewej, i z prawej.
Po prawej. Cześć. Jak to i z lewej, i z prawej? Zdecyduj się. Już nie wiem, gdzie strzelać, chłopie. To już... Stój, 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 zatrzymaj, bo zaraz będą te pojazdy. Ty lecisz na te pojazdy.
Wiem. Wiem.
No, ja też, czego na nie lecisz? Ale nie leć na te pojazdy. No i poleciał, no, to za człowiek. Jakbyś wycofał, to by mi było łatwiej. Silnik nam się spieprzy. Ale to ten.
Właśnie to zrobił!
Aha, się spieprzył już, spoko. Czekaj, mam dziada na celu. Dobra, padł.
Dobra, jeden poszedł. Najpierw pelotkę, bo ona jest dla nas najgroźniejsza.
Wiem właśnie, usiłuję.
Poleciał.
Moje też lecą.
Czekaj, może mogę ze zwykłej tej ostrzeliwać. Mogę ze zwykłej, biję ze zwykłej.
Dobra, ja go raz trafiłem.
Dobra. Teraz BMPK. Ostatni BMPK. Nie wiem, co będzie dalej. Ogniem. A tam dupa bije po polsku pociskami Pepan.
Dobra, dostał, dostał.
Dobra. Do góry? Nie wiem.
O, są przed nim.
O, spadźcie.
Centralnie przed naszymi są.
Widzę.
I przed nami w zasadzie też.
Widzę, widzę, widzę. Dobra, czekaj. Kurde. Ścięło się z lekko, ale już jest w porządku.
Kurczę, powiem ci, że dużo łatwiej się steruje, jak mam kamerę na zewnątrz.
No to jak chcesz steruj? No nikogo nie widzę już poza nimi. Chyba że jeszcze może się
Dobra, już się przemieszczają.
Dobra, w ruchu, okej. Ale nie wiem, gdzie oni biegną.
Ja widzę, oni biegną do przodu i w te budynki teraz będą wchodzić.
Jak oni tu biegną, to... Czekaj, cysternę bumsnę. Cysternę bumsnę.
No to pierdaknij.
Żart, pierdaknąłem w budynek zamiast cysterny. Spoko.
Ale już się tak wybuchło. Kurczę, ja muszę zejść niżej, bo ja nie widzę, co się w tych budynkach dzieje. Dobra, starczy.
Dobra, spokojnie, ja widzę, wszystko jest w porządku. Jak coś, to te budynki to zbiję.
A do przodu, do przodu trzeba, bo zaraz oni nam powiedzą, że ich zgubiliśmy.
Stój, stój, stój.
A który jest docelowy?
A który to jest budynek docelowy?
<laughs>
Aha.
A dobra, oni już wchodzą po tego Al-Bashira, czy jak mu tam? A, po generała. Wow! Co to jest? BMP.
Ale który? W którego walić? Dobra, biję w tamtego, czekaj.
Z przodu.
Javelin poszedł. To nie wiem, czy to Javelin, ale coś fajnego.
Nie, to jest jakaś tam inna.
Dostał, czekaj, jeszcze żeby ode mnie raz. A wiesz co? Zabiję go normalnie.
A można tak? Nie do końca.
Nie wiem, spróbuję.
Dobra.
No, tak, chyba się udało. Nawrotka, nawrotka. Czekaj, zaraz mu pierdyknę tym.
Coś z tyłu nam strzela w ogóle w tyłek. Hamujemy. I obracamy się.
No dobrze.
Widzisz go?
Ech, wolę samoloty, widzę. Ale nie mogę strzelać, bo nie mogę tak nisko... Dobra. Wszedł w celownik. Ale tam nikogo nie ma. Czego się drzecie, jak tu...
O matko, mówię ci, że są, zobacz.
A no jeepem se jadą. Co za dekle. W jeepach?
Dostali.
Ty, chłopie, ale zaraz... Ty, zaraz my dostaniemy. Tam jakiś pojazd jest.
Pelot.
Niezidentyfikowany.
To jest pelotka, mam ją przed ryjem.
Na pewno?
No.
A no może i pelotka.
Dobra.
No, ale już za daleko nie poleciał.
Jakbyś zreperował, weź schłodź trochę ten silnik.
Ja nie mogę, on się sam reperuje.
Potrzebna ewakuacja medyczna. Skąd ja wam wezmę ewakuację medyczną? No, my was nie ewakuujemy.
Jak jest medyczny w drodze. Zrozumiano, czekajcie. No to czekamy. Ja ich nie widzę, ja ich nie widzę. Ktoś ich atakuje, ale ja nie widzę kto.
A się narespiło ich. Ja widzę. Jeszcze ktoś przeżył?
Mów z której, bo ja kompletnie nie wiem, co się dzieje.
Przeżyli. Spokojnie, ja widzę wszystko już.
Już wszystko? Wszyscy?
Jeszcze kilku. Ich tam z 10 albo z 15 nawet było. A ci se biegną, super.
Jakoś szybko sobie poradziłeś.
Wiesz, jak oni się zespili w kupie.
No ale to w zasadzie.
Znaczy, nie w kupie w sensie w kale, tylko w takiej tej.
<laughs> Gromadzie.
W grobach.
Strzelaj!
Ale w kogo? Jak tu? O, szlak!
<laughs> Coś tam jest, co to jest? Ja w to strzelam, ale nie wiem, co to.
To jest pelotka, mój drogi. To jest pelotka.
Dobra, to ja się cofam.
Wiesz co, ja chyba lepiej no, walnę tym pociskiem.
No też mi się właśnie tak wydaje, wiesz.
Skąd oni tyle pelotek mają?
Cholera wie. Dobra.
To im dał zezwolenie na tyle pelotek. Szybko, szybko.
Kurde, rakieta w nas leci.
Skąd? A tu masz, że rakieta leci?
Nie wiem, ale miałem alerta. Ja miałem alerta, nie?
Ty, ja też coś mam.
Dobra.
Weź wciśnij, żeby przestało piszczeć i spokój.
Nie, bo ja jestem na zewnątrz, mi nic nie piszczy. Widzisz ich tam? Czy ty tak strzelasz na pałę?
Widzę, ale...
Czekaj, bo ja muszę się ustawić lepiej troszkę.
Znaczy widzę, tylko że... No jakbyś mógł...
O tak o. Może być?
Oczywiście, proszę bardzo.
Zaraz trzeba będzie sprawdzić, czy ich z tyłu nie ma przypadkiem.
Przeładowanie.
Wszyscy?
Czekaj, wywalę te cysterny. Nie, czekaj, wywalę cysterny w powietrze. Będzie spokój.
A są jeszcze, są o, przy tej górce takiej, przy tym kamyczku. Przy tej skałce. A fajnie, bo oni w naszą stronę teraz będą biegli. O, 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 o.
Oła, co to było? Co to było?
Która?
No właśnie, to co tak zatrzęsło helikopterem.
To ja.
Ty chłopie, ale ty weź trochę wyżej leć.
O, inny helikopter.
Gdzie?
Nasz.
Bije! Nie, ale to nasz.
Masz kogoś?
Nie, ale bije, rozwalę sobie cysterny, nie?
A gdzie oni są? W sensie nasi.
O, w mordę zaraz będzie trzeba to osłaniać. Choroba. Tutaj pod nami. Stój, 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 nie ruszaj.
Ale nie, jak oni wchodzą do helikoptera, to to już jest koniec misji, chłopie.
O, no i super.
Mhm, tak. Koniec misji, tu zaraz RPG znikąd.
Tak, koniec misji, a tu 30 tych, 30 igieł.
Tak. Lepiej leć za nimi. Tylko zrób tak troszeczkę, żebyś się nie zderzył z nikim. Nie ma za co, spoko. Cała przyjemność po mojej stronie. I mamy MP7, Paweł.
Ja już mam dawno. Jest! Pierwsza misja, którą nam się udało wykonać, yeah!
Ja, bitch. Fuck it.
Postępy. To co teraz? A, coś na zwiadowcę. O, to dobra snajperka, co z nią dzierżyłem w pierwszej misji.
A ja coś dostanę? No i co dalej robimy?
No, to dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Zobaczymy, czy uda nam się nagrać jeszcze następny. Może się uda. No, także dziękuję.